Ale proszę jej nie zaskoczyć, Ay, bo umrze pero, ze strachu. Se bez obaw. Kim jesteś dla Mariciuj? Nie kim. Ale od dawna ma swoje miejsce w moim domu i sercu. Traktuję ją jak córkę. A co z jej rodzicami? Nie ma jej. Jest sierotą. Wychowała się w sierocińcu. Pójdę do niej. Dziękuję, kandelariu. Nie ma za co. Chui? Dlaczego mnie nawiedzasz? Chcę z tobą porozmawiać. Zmarli mówią? Chyba tylko straszą. Nie jestem martwy. Nie utopiłeś się w morzu? Miałem wypadek, ale nie zginąłem. Zmiany. Dotknij mnie. Przekonasz się, że żyję. Nie. Stefania zna prawdę. Wie, że jesteś jej matką. Dobrze to przyjęła. Bardzo chciała Cię poznać. Na co czekasz? Czy nie pragnęłaś uścisnąć córki? A Ty, Estefanio? Mama? Córeczka. Nie do wiary. Jesteś i cały. Niestety, moja żona zginęła. Boże, miej ją w opiece. Miami, Florida. Dlatego tak się przeraziłaś na mój widok. Byłaś taka zdenerwowana. Z tego i z innych powodów. Leczysz świrów, prawda? Powiedzmy, że pomagam ludziom uporządkować myśli. Mam prośbę. Możesz wyleczyć mnie z koszmarów, które dręczą mnie od lat? Córko, to chyba sen. Myślałam, że straciłam cię na zawsze. Tak bardzo cierpiałam. Szukałam cię niestrudzenia. Płakałam na myśl, że cię nie odnajdę. Nie płacz Teraz mamy powody do radości. Racja. Jesteś ładna. Ty też? Wychowałaś się z dala ode mnie. Wyrosłaś na piękną kobietę. A ja nie mogłam dzielić twoich smutków i radości. Tyle straciłam. Pewnie masz do mnie żal. Oddałam cię księdzu, bo byłam bardzo chora. Myślałam, że umrę. Nie chciałam, żebyś została bez opieki. I nie zadręczaj się wspomnieniami. Ciocia Izabela wszystko mi powiedziała. <grym> Bardzo ją kocham. <grym> I kochaj dalej. Wiele dla ciebie zrobiła. Długo ukrywała prawdę, ale w końcu powiedziała mi i jestem, mi i jestem jej za to wdzięczna. Kiedy przeprowadzisz się do nas, Izabela zamieszka z nami. Dziękuję, mamusiu. Estefanio, czy kiedyś mi wybaczysz? Ależ mamo oczywiście. Wiele muszę Ci wyjaśnić. Nie oczekuję wyjaśnień. Wiem, że cierpiałaś. Cieszę się, że moi prawdziwi rodzice żyją. Kocham cię z całego serca. Patricio też cię pokocha. Jestem pewna. Damy ci wszystko, co najlepsze. Rozpieścimy cię. Wszystkiego będzie za mało. Wszystkiego. Co to za sen? Opowiesz mi? To koszmar. Ale co ci się śni? Mam opowiedzieć? Oczywiście. Jeśli mam cię wyleczyć, muszę wiedzieć o wszystkim. Lepiej nie. Chciałbym Ci pomóc. Chciałbym Ci pomóc. Nie ma o czym mówić. ma Masz. Po co? To moje numery telefonów. Jeśli będziesz potrzebować pomocy, zadzwoń. Dzień dobry ojcze. Co robisz? Pomogę ci. Wyjąć gwóźdź? Tak. Wybacz, ale chciałbym wiedzieć, czy rozmawiałeś z Marichui. Tak. Co powiedziała? Niewiele. Usiłowałam cię wytłumaczyć. Powiedziałem, że nie miałeś złych zamiarów. Zrozumiała to? Myślę, że tak. Mogę do niej pójść, jakby nic się nie stało